Siem, tu Kamil, witam Was ponownie w Katana Shooting i zapraszam tym razem na piąty tor w programie Competitive Shooter IPSC Challenge, który strzelę z mojej palnej Shadowki jedynki. Już może zaraz bez dobiegania, ale może faktycznie jakoś tak będę stał bokiem, tyłem, obrót, podejść, trzy kroki, obrót i start. Dobra. Aj, tam widziałem, jak podłuję, ale to już zmęczenie się wkradło. Tutaj sobie jeszcze jedno pomyślałem. Wy może widzicie te przestrzeliny. Ja będę widział później na filmie, jak go będę oglądał z wami. A gdzie trafiałem? Czy alfy, czy Charlie, czy delty? Ciekaw jestem, czy on do faktora właśnie liczy tą ilość alf, ilość delt, ilość Charlie. I szkoda, że nie pokazuje tego na tym. Szkoda, że nie pokazuje tego na wynikach, bo tutaj bym z wielką ciekawością zobaczył, nie? Mamy faktor, mamy ilość punktów, mamy czas, 30 trafień, 3 misy, 0 karnych procedur, ale 4 alfy, 12 Charlie, 4 delty, nie? Z chęcią bym takie coś przeczytał. No mogli to w tym kontekście bardziej podrasować, no ale mój program też tego nie ma. Też, no też nie pomyślano o tym, żeby nam pokazywać takie do analizy więcej informacji, nie? Udostępniać. Dobra, to strzeliłem z Shadowki, to teraz kolej na Glocka.
No i to. Ciągle ten faktor o 2 <laughs> wyższy. Zero misów. No szybciej było, tak? Mniej łapa boli. Dobra, zapraszam Was na takie treningi do Katana Shooting. Zarówno z broni palnej, jak i z replik. Z broni palnej się męczymy, na replikach odpoczywamy. Taki trening Wam proponuję. Zapraszam serdecznie. Katana Shooting i bezpieczna strzelnica, bo każda strzelnica jest bezpieczna.